F-Trust jest dla wielu klientów, ale jest też znaczna część usług poświęcona klientom najbogatszym, w tym również Asset Management. To jest zaleta z punktu widzenia człowieka, który chce się związać z F-Trustem.
No, zgadza się, to są często klienci, tak jak też w moim przypadku, wiele lat pracowałam w ramach private bankingu, obsługiwałam klientów zamożnych. W związku z tym raz, że poziom majątku jest wysoki, dwa, potrzeby takiego klienta. Przede wszystkim chce swoje aktywa dywersyfikować, zarówno indywidualne aktywa, jak też firmowe. To było dużym takim impulsem do zmiany pracy w banku, że ja mogę jednocześnie opiekować się od strony przedsiębiorstwa, jak też od strony indywidualnej, tym samym klientem, więc tego nie miałam możliwości dokonania w banku. Zawsze są departamenty podzielone. Tutaj to jest duży komfort, że pod jednym dachem klient ma ten zakres usług. Poza tym klient nie zawsze chce wybrać fundusz inwestycyjny, chce być bezpośrednio uczestnikiem giełdy, akcji, obligacji, rynku ETF. Tu ma taką możliwość w ramach całej naszej grupy kapitałowej. Kaspar Asset Management oferuje właśnie taką usługę. Również daje bezpieczeństwo dzięki umowie z bankiem powierniczym, bezpieczeństwo tego kapitału. A z drugiej strony pozostałą część rynku klient może zaspokoić sobie w formie platformy do funduszy inwestycyjnych. I myślę, że to jest bardzo takie wtedy hermetyczne, klient czuje takie bezpieczeństwo tych środków, a jednocześnie dywersyfikację.